Z cyklu krótkie recenzje przy kawie, tym razem Fragonard i róża z lawendą. Czy to aby na pewno dobre połączenie? Witam Was w tych pięknych okolicznościach przyrody. I dzisiaj króciutko powiem o dwóch zapachach z różą. Pierwszy zapach to Le Jardin de Fragonard, róża z lawendą, woda perfumowana. A drugi zapach to Paris Yves Saint Laurent, klasyk różany z końca lat 80., który stworzyła Sofia Grojsman. Ok, zatem może najpierw o Fragonard. Jest to wspaniała seria, taka bliźniacza, że tak powiem, czyli łączymy tutaj dwie nuty, Fragonard łączy dwie nuty. Moim ostatnim nabytkiem z tej serii był Heliotrop i Imbir, w którym to zakochałam się, natomiast niestety trwałość była zasmucająco niska. I ten zapach, róża z lawendą, on również nie grzeszy trwałością, aczkolwiek jest bardziej intensywny, ma lepszą projekcję niż właśnie Heliotrop. No i ten zapach łączy dosyć ryzykownie różę z lawendą. I teraz tak powiem, jeżeli ktoś nie lubi lawendy, to jest zapach dla tych, którzy nie przepadają za lawendą, ale również dla tych, którzy ją uwielbiają, dlatego że ona została tutaj podana w bardzo nietypowy sposób. Nie jest szorstka, nie jest gryząca, nie jest kolońska, nie jest męska. Została, że tak powiem, pięknie wpleciona razem z gruszką, piwonią, różą i fasolą tonka. Jest jej tutaj, powiedzmy, może 20%. Podkreśla pewną suchość tej róży, chociaż róża w tym zapachu jest zaskakująco słodka. No właśnie, i zaczynam się zastanawiać, czy to jest na pewno dobry pomysł, aby różę podawać na słodko. Wydaje mi się, że róża sama w sobie, jej cały urok polega na tym, że jest delikatna, subtelna, nieco kwaskowata i dosładzanie róży uważam za niezbyt trafiony, dobry pomysł. I zdecydowanie przynajmniej ja lepiej się czuję w zapachach różanych, gdzie jednak róża jest wytrawna, gdzie jest podana w taki właśnie sposób naturalny, ale jednocześnie wzbogacona o inne składniki, bo nie przepadam za perfumami stricte różanymi, wiecie, jednonutowcami, nie. Uwielbiam różę pudrową, uwielbiam różę orientalną, uwielbiam różę na bogato i to jest taki zapach, to jest zapach Sofii Grojsman. I oscyluje on pomiędzy jej hitami, które wcześniej stworzyła, czyli Champagne Yves Saint Laurent i Trésor. I ta róża Paris jest gdzieś pomiędzy. Można byłoby powiedzieć tak, Sofia Grojsman powtarza się znów, znów robi zapach różany w podobnym kobiecym, buduarowym stylu.
Wytwornym, buduarowym stylu? I tak, i nie. Sofia Grojsman rzeczywiście powtarza się, bo jeżeli weźmiemy Exclamation, Trésor czy właśnie Ivresse, no to tam ciągle jest ten sam wątek eksploatowany. Piękna, elegancka, wytworna róża. No ale tutaj ten zapach jest szczególny, dlatego że jest przebogaty i po prostu uosabia rzeczywiście francuski szyk, francuski styl. Jest to taki najbardziej chyba klasyczny z jej zapachów. No i co ja o tym myślę? Jaką różę wybieram? Czy wybieram różę słodką, osłodzoną fasolą tonka, podkręconą gruszką, z nieco nietypową nutą lawendy. Jednak chyba w mój gust bardziej wpasowuje się róża wytrawna, ale ociekająca bogactwem innych składników. Tak czy inaczej, oba te zapachy rekomenduję. Natomiast zdecydowanie, jeśli chodzi o Fragonard, to jednak wolę ten Heliotrop Imbir. Przepiękny, pudrowy, buduarowy zapach. Natomiast ta róża jest ciekawa, ale dla mnie nieco jednak za słodka. I to nie jest tak, że ja nie lubię słodyczy w perfumach. Uwielbiam, uwielbiam gourmandy, uwielbiam karmel. Natomiast w tym zapachu dla mnie ta róża jest trochę za słodka, ale na pewno jest inna niż wszystkie inne róże, inna niż inne róże z lawendą. A takim bardzo interesującym zapachem róży z lawendą, mało troszeczkę znanym, tak mi się wydaje, że mało znanym jest Back to Paris Eisenberga. I tam jest również róża bardzo elegancka. I znowu mamy w tytule Paryż. <laughs> No, ale tamta róża jest zupełnie inna. Ta jest absolutnie naturalna. Natomiast dla mnie że zdecydowanie za słodka. Coś mi tutaj jednak lekko zgrzyta. Dziękuję za uwagę.